O chuj gdzieś tu przyszedł. Fuck.
Bo są rzeczy do zbierania.
Kurwa.
No podjebał mi, moja skrzynia, ja ją pierwszy zobaczyłem i otwarłem.
No ja też. Typy. Tam jeden stoi. Walę go. Nie ma kewa prawie.
Nie widzę ich.
Kamil Feniksa? Nie, nie ma Feniksa.
Iwo, oni tu są wszędzie. Tu są trzy składy.
Wiem, wiem. Leci. Uciekaj, tam jest granat. Raszuję na blisko, typiara.
O nie.
A, strefa. No, chodźcie do mnie.
Lecimy. Szybko!
Aaa!
O, chyba żartuję. <laughs>
Nie! Nie! W sufit wleciałem, nie!
O nie, zauważyli mnie, umrę!
Gdzie jest Kamil?
Tutaj na dole się schowałem. Oj, uważaj.
Walić. Może pomyśleć, że ja też leżę. Mam trzysta jeden.
Wow, nie zabili nas jakimś cudem. X D.
Bo kurwa, kozacko wlecieliśmy w sufit.
<laughs> Wow!
Jest! Jeszcze. My, my. O, ale kurwa, jaką animację <laughs> mam.
Blisko było.
Łuk. Jak coś, to mogę strzelać, ale...
Kurwa, mam dodatki do broni, ale nie mam broni.
Damian, tu masz broń. Walicie ktoś?
No, leżę.
Kurwa.
No kurwa, nie chcę lecieć.
Dobra.
Dobra, podniosę cię może.
Zostaw Damiana, ja się wyleczę. Niebieski Kevlar. No teraz to kurwa ich najebało. <laughs> Śmieszne trochę. A!
Kurwa, skoczyłem za tobą prawie. <laughs>
<laughs> Cieszę się, że mogę latać. Jezus Maria. No. Nie, to jest żart. Dobra, chuj tą broń gram, bo jest lekka.
Tu jest Mastiff.
Masny typ. Czy ja typów nie słyszę?
Typo.
No właśnie.
O, dobra.
Idę Damiana podnieść. Możesz, możesz go zultować?
On dostał dużo.
Ta.
Nie! Uważaj! Zabiłem jednego i umarłem.
Kurwa.
Tu jest broń też.
Zabiłem jednego.
No ja mam typ.
Mam lobę na sobie.
Coś tu biegnie.
Granata mi próbowali wrzucić. Ja się leczę.
W rejfie jest.
Góra, góra, góra.
Ona leży prawie.
Na schodach, na schodach. Nie no, zblokowałem się o...
Hmm. O, Damian, gdzie jesteś? Co jest?
Na pulpicie.
<laughs> Mainuję Gibraltara od dzisiaj. Jebać Miraża i te jego głupie hologramy, które go nie chronią przed niczym.
Mam dwa kile, przez osiem meczy nabiłem dwa kile.
Gram shotem i lepką.
<laughs> O, moje. To. Nie można przeładować do... Nie. Pociski rozpyskują się po strzeleniu z biodra. Serio? O, kurwa, shotgun. <laughs> Co, idziemy tam? No to to. Tam craftować można, złoty celownik można zrobić teraz.
Mm, dobra, idźmy. Hmm.
Aha, cześć tu Kamil. <laughs>
Co polecasz? R dziewięćdziesiąt dziewięć czy R trzysta jeden?
R dziewięćdziesiąt dziewięć jest na blisko, R trzysta jeden jest jedną z najcelniejszych broni, z fajnym burstem. Według mnie.
Wziąłem.
Tylko musisz mieć no kolbę i tłumik.
Wziąłem celownik. Mam celownik na razie.
Wow!
<laughs>
<laughs> That's nice.
Yes, we're starting slow, but we're getting there.
Jest typ tu, tu.
<laughs> Spadłem na dół. Leży prawie.
Dobra, do pizdy jest ta broń. Ani razu nie trafiłem. Fu, leczę się.
O nie, jego znajomy przyszedł.
Cofnij.
<laughs>
My, my, my.
Man, kiedy będę mógł w końcu ja tam być? Na tej, na, na tym leaderboardzie.
Nie. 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 Nie.
Chociaż raz. <laughs> O!
Oj kurwa, ukradł lepsze niż ich. W sumie to tak. W sumie to się załaduję. Zajebałeś mi tego termicznego, dawaj!
A, masz, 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 sorry.
<laughs>
To tak z przyzwyczajenia już.
Zajebałem koledze z
Nie no, widzę, po prostu to zbieram, no. <laughs> Też chcę sobie skraftować celownik, albo nie wiem, magazynek, da się może coś.
Mam zajęty. Zero ma, zero ma w domu. Dobij go.
Prawie leży.
Druga też prawie leży.
Widzę ją, biegnę. Na dole jest chyba.
Mój kill. Ja już mam.
Tego gościa tutaj mi było żal, bo on się próbował uleczyć za tą półką, biedny.
Bo dostał ode mnie całą serię, chłop.
Znaczy się, no ja też w niego strzelałem z drugiego okna.
<laughs>
Dlatego mówię, że biedny był.
Walić go śmiecia, zabił kogoś właśnie. <laughs> Morderca bez serca.
No, my też.
O, o. <laughs> Nie, ja nie. <laughs> To tak nie działa.
Okej. Okay. E, jaki jest kod na darmowe V-Bucksy w tej grze, rany? Obawiam się, że zginę tu, ale już kurwa.
Nie, ja też.
Spadłem ze schodów jeszcze w dodatku, nie.
Po co? Jakiś future nowy w tej grze?
Future.
Leży dwóch, dobra.
Tu dron lata jakiś. Kurwa, co tu się dzieje?
Uważaj. Cofnij się albo coś.
Leczę się i bierzemy tego banera.
No jak zestrzelić tego drona?
Walicie ktoś?
Nie, dron mnie po prostu skanuje co chwila.
Równiusieńkie, równiusieńkie tysiąc obrażeń <laughs> zrobiłem. What?
Aha.
Ale what? Patrz. Kurwa, chyba z kalkulatorem to wstałem i liczyłem wszystko, co trafiłem. <laughs>
<laughs> Tysiąc obrażeń i ani jednego więcej.
No właśnie o to chodzi, wow. Część tego naszego.
Ten dron kurwa jebany, co się go zestrzelić nie dało.
A ten dron, ten dron jest popierdolony, bo on jest taki malutki.
On jest taki mały i tak popierdala.
Tak. O nie.
Co?
T-tier, wygraliśmy.
Może umie... Ta, no, na pewno. <laughs>
<laughs> Instalus. W sensie on jest śmieszny, bo on ma na staku, on ma dwa staki na granatach, tak jak kiedyś wszyscy mieli. No nie wiem, czy kojarzysz, czy nie, że kiedyś było po dwa granaty na slota.
Tak, tak.
To były czasy.
<laughs> Nie mamy pomysłu na nową postać, więc downgrade'ujmy po prostu wszystkie inne.
<laughs> Wszystkie. No on jeszcze dalej rzuca te granaty, co prawda, ale...
Super. <laughs> O, może mi powiesz, że range'a też zmniejszyli na postaciach, to keknę.
No, no ręcz widoku w ogóle.
Co jest?
O, to gra.
Jak robicie motki takie?
No raczej nie mamy. <laughs>
<laughs> Jeden ma kewa złotego.
Mm.
Tak B T W. Nie mam już shieldów.
Tu jest, zero ma, jest na hita.
Tam jest też. Leży jeden tam. W sensie nie leży, tylko nie ma kewa. Ja nie mam już ammo. Nie mam już z czego strzelać.
Ten ze złotym kewem też tu jest.
Tak, rzuciłem im granata.
Nie ma kewa, nie ma kewa. Kto to rzucił? Nie my. Ja uciekam, uciekam.
A tu jest ammo. Mogę trochę?
Tu zabiłem typa przed chwilą. Weź se, weź se, weź se. Uważaj. Tam ucieka. Białego kewa ma, dostał po nim.
Raszuję ich, raszuję.
Tam jest typ, który ma zero. O, nie ma mamo. Ja się leczę, mam zero. Nie ma mamo lekkiego. Can we lure? I have no ammo. Okej, go back then, go back.
O, zeskanowali mnie. Ja nie mam jak tu skoczyć.
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Kurwa, zastrzelą mnie, zanim tam wejdę. Ja pier... Leżę w tarczy.
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Biegnij. Najwyżej jak umrzesz, to ja ci prowadzę.
Biegnę, biegnę.
Wszedł w portal.
Dobra.
Strzelają się.
Ja.
Tam jest. Nie wiem, co to jest ta strefa.
Podrzucam ich granatami.
Dobra.
I rzut im zrobię na mordy. Powaliłem jednego gościa. Dwóch powaliłem granatem. Lidera zabiłem.
Co to? Tu!
Na mnie.
Biegnę, biegnę.
Nie ma shielda, typiara. Podnosi się, wygraliśmy.
Wow.
Wow, what the fuck, that was last team. Nice, G G. Wali mnie ktoś.
Kurwa, chodź. Rzucę ci tarczę.
Tam jest. Tam jest niebieski kevlar, ale jest do naprawienia jak coś. Może mi rzucił. Tam jest, tam jest, tam. Z lewej, z lewej, z lewej, tam. Mam średnie bronie też. Na blisko mam spoko.
Tam pobiegł. Chyba.
Biegnę.
Złotego kewa ma gość. Brać.
Gdzie on jest?
No.
Tu. O, torba złota została.
Zabity.
<laughs> Ty zrobiłeś sobie tą dźwignię na ciągu do pistoleta energetycznego?
Kurwa, nie, nie zrobiłem.
Wait man, he need to craft.
On się strzela z kimś?
No kurwa, nasz zaczął strzelać. O matko boska. Uważaj, bo zjebałem.
Jeden nie ma kewa. I raszują nas też trochę. O, kurwa.
Ten ma czerwonego keba już, rozumiesz? Dobiłem go, ale...
Z domu do ciebie strzela gość. Tu.
Nie, uciekam.
Na domie jest.
Wiem, ale ja umrę.
No dobra, dobra, uciekaj. Ale chyba cię dorwią już, coś mi mówi.
Ja Jezus. Dude, why did you rush? Noż kurwa.
Jakbym wiedział, że się tak skończy, to bym sobie darował tą dźwignię na ciągu.
Ale no, ja nie wiedziałem, że tak zraszuje, no.
Ty gin.
Dead gay. Ej, Kamil, nie chcesz mi paczki odebrać? Bo ja dzisiaj już sklepie mi się nie chce.
Marcin niech pójdzie przecież.
What?
Od czego jest Marcin? Jak nie od chodzenia po paczki.
Tu jest tak.
Idziesz, Marcin, na małą wycieczkę zaraz.
Gdzie?
<laughs> Do paczkomatu.
Ej, mogę, mogę ci dać, takie mam, mam takie...
No może jeszcze Mamiłowi coś odebrać.
Iwo ma małe trzymaczki na kabel i może ci zapłacić nimi za twoją ciężką pracę. No to lecimy
No,
A, ja lecę.
tam.
bardzo mi się przydadzą.
<laughs> Tak.
No jak ty to informatyk przecież, więc potrzebujesz takich narzędzi.
Ty, jak ten Marcin to informatyk podobno, ja słyszałem.
Ale ty jesteś...
No tak, bo on do T Z N-u chodzi.
On wie, jak paczkomat obsłużyć, lol.
Ale... A ty jesteś...
Walę ci w balona, Kamil.
Przyda.
<laughs> A ty.
Mm. Kurwa, ktoś do mnie... Dobra, ja pierdolę. A idź, zabij się, kurwa, ja pierdolę.
Policja. Dawaj to. Moje. Chcesz, to tu jest z jakimś tym. A chuj, nieważne, jak sobie poszedłeś, fuck you, nie wiem gdzie cię.
Statek nad nami, lecimy na niego. Mogliby teraz tutaj dropa na nas zrobić, nie? Nie żeby coś.
Drop on the base. Tu ktoś był. Eh, there were guy healing thirty seconds ago.
Ktoś tu nawet chyba skana odpalił. O kurwa.
Tam goście z góry w ogóle, zero, zero skapy jakiejkolwiek. Ty no moment, no, ja pierdolę.
What? Jeszcze nie skraftowałeś?
No nie, bo zajęliście wszystkie monitorki.
Dostał, dostaje w, w życie. Leży.
O, dostał za dziewięć ode mnie.
Nice, nice. I umarł.
Miałem, miałem chujowy celownik i go trafić nie mogłem w ogóle, nie?
<laughs>
Nie mam w ogóle celownika na tym. <laughs> No rany, chwila, no. Nie możecie poczekać chwili dosłownie.
Macie.
No kurwa. Zabił mnie.
Umrę. Ja pierdolę, no! Jezus, jednego byście mogli chociaż zabić, a nie typa obiłem za pół H P i nawet go nie zabiliście. Skurwysyny. Zadałem pięćset siedem, ty zadajesz trzydzieści sześć, masz jednego killa, kurwa. <laughs> Jedną asystę. Skurwysyny.
No bo typ mi się za skałą schował i rzucił na mnie jakiegoś ulta dziwnego i nic nie widziałem.
Nie mogę, kurwa, nie mogę! Zadałem pół tysiąca, nie mam ani jednego killa. trzydzieści sześć. I bój, give me that skill. Matko boska.
No co chcesz?
Nie mogę, kurwa, się jaki zapierdolił to typa Uj, uj, pół tysiąca, pół tysiąca napierdalam typa, plecy, typiarę, walę na łeb, zabijają i przyleci trzecia Kamil.
Nexta.
Hello, hello, trzydzieści sześć, mam dziewięć obrażeń.
No kurwa, no bo jak ty wychylił za tej skały, to ja nie miałem amunicji i zacząłem przeładowywać, no.
Ja go zacząłem palić, oczywiście dostał wszystkimi pociskami, tylko trzydzieści sześć obrażeń, to też jest kurwa.
Ale tylko na...
No. Jezus, ale złą broń wyjąłem, ale to było smutne.
O nie, typ raszuje, typ nasz raszuje.
Tak?
Mhm. Leży, leżą, leżą prawie. Jednego powaliłem.
Podnoszę naszego, wiesz? Podnoszę naszego, poczekaj. Ja zrzucę skana zaraz, nie raszuj tam. Co jest? Dobra, dobiłem mu ziomka.
Leżą.
Do tego, ja, czemu ten typ tu był? On wskoczył na, a na platformę wskoczył debil. <laughs> I go wyjebało do przodu. <laughs>
<laughs>
Nie mogę, nie mogę, co to jest? Patrz, szedł na to i go to wyjebało do tyłu.
Dla...